Dzień bez zakupów to inicjatywa mająca na celu przeciwdziałanie zbędnym zakupom i zakupoholizmowi. Z tej okazji postanowiliśmy porozmawiać z doradcą klienta jednej ze znanych sieciówek.
Dużo osób jest bardzo miłych, ale zdarzają się takie dość nietypowe i niemiłe sytuacje, ale generalnie do klienta należy podejść indywidualnie i to jest według mnie klucz sukcesu. Kojarzę kilka osób, już takich stałych mogę powiedzieć klientów, gdzie no, potrafią wydać sporą część. Wydaje mi się, że też jest tak, że zakupoholizm pojawia się w momencie, kiedy już zabieramy pulę swoich oszczędności, bierzemy kredyty na zakupy i no, wtedy to już jest niezdrowa relacja z zakupami.
Na temat swoich doświadczeń z zakupami wypowiedzieli się nam również mieszkańcy Opola.
Sam mam kobietę, którą jak puszczę na zakupy, to nie kupi to, co potrzebne, tylko nabierze niepotrzebnych rzeczy. I potem jednak ten rachunek zamiast być stu złotowy osiąga nawet dwieście, czasem dwieście pięćdziesiąt złotych.
Jeżeli chodzi o zakupy w sumie każdego rodzaju, to niestety nie lubię, nie znoszę chodzić na zakupach, chodzić po galeriach, spożywczych sklepach, jakichkolwiek. Robię to zawsze jak najszybciej.
Staram się jednak nie popadać w szał zakupów i raczej ym, staram się korzystać z tego święta, y, jakby no ogólnie Black Friday i tego wszystkiego, w ten sposób, że jeśli coś już od dawna potrzebuję, to faktycznie to kupię, a nie żeby po prostu popadać w szał zakupów i, i kupować wszystko, bo, bo jest tanie.
Staram się oszczędzać, ale jak coś mi się podoba, co jest droższego, no to jak coś mi się podoba, to muszę to kupić.
Inicjatywy takie jak Dzień bez zakupów są bardzo ważne, ponieważ pozwalają zastanowić się nam nad swoim życiem i być może zmienić je na lepsze. Powinniśmy o tym pamiętać szczególnie teraz, w okresie przedświątecznym, w którym wydajemy naprawdę dużo pieniędzy. Dla studenckiej telewizji SETA mówił Marcin Czekaj.